Dzień dobry. Wszyscy chcielibyśmy szczęśliwie żyć. No ja chyba nie znam takiego człowieka, co by nie chciał szczęśliwie żyć. Ja też chciałbym szczęśliwie żyć, żeby nie bolało, było pełno miłości i same radości. Ja tak mam. <laughs> Ja tak mam. Chronię się miłosierdziem Boga. Nie jestem człowiekiem świętym. No nie jestem. Chciałbym być, a nie jestem. No rozrabiałem w życiu z wszystkich stron. Pirat. To wiadomo. Ja ludziom krzywdy nie robiłem, ale zawsze jeździłem na skróty, tak żeby było załodze i mnie dobrze i szczęśliwie się pływało, jak najkrócej w morzu, jak najdłużej w portach. Bo tak udawało się, dzięki Bogu miłosiernemu się udawało. Na bezludnych wyspach lądowałem ponad 30 razy. Ja mówię, Panie Boże, czy ja komuś krzywdę robię, że pojadę sobie na te wyspy tam bezludne, tam z trzema palmami, wieloma kokosami. <laughs> Mówię, Panie Boże, no pomóż. I Bóg mi pomagał. I Bóg mi pomagał, bo raz mnie złapali, Coast Guard przyjechał, czyli taka straż graniczna. I mówi, panie kapitanie, no, co tu się dzieje? <laughs> Co się dzieje? Pływamy na razie. Co? Komuś krzywdę robię. A ja tak nie, a odprawę statku pan zrobił? A to trzeba. Nawet nie wiedziałem, do kogo te wyspy należą, czy do Gwatemali, czy Hondurasu, no skąd ja to mam wiedzieć? A to flaga tam jest jakaś napisana. No dobrze, to ja następnym razem odprawa, potem na wyspę. Dobrze, ale no to jedź pan już na ten statek. <laughs> No dobra, no pojechaliśmy. I proszę sobie wyobrazić, ja się oczywiście modliłem za tych facetów, tak było ich sporo, z 10 z karabinami maszynowymi. Mogli nas wszystkich wystrzelać tak po prostu. A co tam? Ale nie zrobili tego, byli mili, uprzejmi, uśmiechali się. Ja do nich też. I proszę sobie wyobrazić, że nic nie chcieli, ani żadnej kary, ani pieniędzy, no bo to wiadomo, jak to jest, że jak ktoś coś nie przestrzega, to kara, a to duża kara. W Singapurze to $500 000 sobie życzą takie numery. 500 000. No a tu nic, chłopaki byli cudowni. Opatrzność czuwa nad wszystkimi nami. Ale dla mnie to jest tak cudownie, że się mi wszystko w życiu udaje. Cudownie się udaje. Co ja spieprzę, to Bóg naprawi. No to jest niesłychane. To jest takie miłe, jak się czuje, jak Bóg nas ochrania, broni i pomaga we wszystkim, we wszystkim. I z moich wszelakich durnych pomysłów to ratuje. To nie tylko takie miałem, miałem jeszcze lepsze. Bo już nie wypada opowiadać. No takie historie. Dobry Boże, bardzo Ci dziękuję za ciągłą opiekę. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom aniołów świętych. Błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.